Proszę podejść, poruczniku Koval. Proszę usiąść.
Tu się nie pali.
To powinno być wam na rękę. Przynajmniej będziecie mieli choć jeden prawdziwy powód, żeby mnie zamknąć.
A tego to nam akurat nie brakuje.
Jasne. I dlatego zamiast na sali sądowej spotykamy się w tych kazamatach.
To dla pańskiego bezpieczeństwa, Koval.
Jasne. <laughs> Oczywiście.
Spotkaliśmy się tu w konkretnym celu. Śledczy Jones i ja chcemy zadać panu kilka pytań. Mamy nadzieję, że pańskie odpowiedzi pozwolą rzucić nowe światło na to, co zaszło na planecie D B cztery.
Nie mam nic nowego do powiedzenia. W tej sprawie byłem już wielokrotnie przesłuchiwany. Co się tak gapicie? Sprawa D B cztery jest już od dawna zamknięta. Winni siedzą albo nie żyją. A ja mam już serdecznie dość grzebania w przeszłości.
Koval, sprawa D B cztery będzie zamknięta, kiedy my tak powiemy. A pan jest tu po to, żeby odpowiedzieć na nasze pytania.
Proszę nam pomóc, Koval, a my pomożemy panu.
Kiedy ja sobie świetnie radzę, nie potrzebuję niczyjej pomocy.
Do czasu.
Uuu, to zabrzmiało prawie jak groźba.
Nic z tych rzeczy. Ale powinien pan wiedzieć, że nie tylko my badamy ponownie sprawę D B cztery. I dla pańskiego dobra lepiej by było, żebyśmy jako pierwsi znaleźli odpowiedzi na kilka pytań. Pańskiego i pańskich przyjaciół.
Nie podoba mi się to, ani trochę.
Proszę mi wierzyć, nam też nie. Ale za bardzo nie mamy wyjścia. Proponuję, żebyśmy przeszli do rzeczy.
Okej. Dobra, co chcecie wiedzieć?
Hmm, tak lepiej. Zacznijmy od początku. W jakich okolicznościach zetknął się pan z korporacją Stellar Fox?
To było kilka dni po powrocie z ostatniej misji. Odebrałem ostatni żołd, wróciłem do domu, odespałem, obudziłem się i przez kilka godzin leżałem, gapiąc się w sufit i myśląc, co dalej. Wiedziałem, że na emeryturę i pielęgnowanie ogródka jeszcze za wcześnie. Byłem przecież przed czterdziestką.
Funky Koval. Bez oddechu.
Po kilku godzinach rozmyślań ułożyłem sobie w głowie plan. Był w sumie prosty. Zamienić wojskowy mundur na policyjny. Robota ciekawa, w miarę dobrze płatna, no i jest mundur. A dziewczyny to lubią. A ponieważ lubię proste rozwiązania, postanowiłem udać się prosto do szefa policji kosmicznej. Dzień doberek, ja do szefa.
Bardzo mi przykro, szef jest zajęty. Był pan umówiony?
Szef jeszcze o tym nie wie, ale bardzo chce ze mną porozmawiać.
<laughs> Naprawdę nie da rady.
Ładne szpilki. Mm, do twarzy pani w tym kolorze.
<laughs> Dziękuję, to bardzo miłe z pana.
Szef tutaj?
Hej, ale tak nie można, ja uprzedzałam, że szef jest zajęty.
Ja tylko na chwilkę.
Czego?
Wyglądał jak typowy glina, który zbyt dużo czasu spędza za biurkiem, objadając się pączkami.
Tylko szybko, zanim każę cię wyrzucić.
Na mieście mówią, że licencję detektywów kosmicznych załatwia pan od ręki.
Chwila. Lęcki. Tak. Mhm. Nie, nie teraz. Oddzwonię, tylko wyrzucę z gabinetu jakiegoś niewychowanego pajaca. Na mieście mówią różne rzeczy. Przychodzi tu mnóstwo takich bezczelnych typków jak ty. Myślisz, że jesteś jedyny w swoim rodzaju?
Takie są fakty.
Fakty powiadasz. No to pochwal się. Albo czekaj, niech zgadnę. Weteran wojenny?
Porucznik Funky Koval. Pięć lat czynnej służby. Wzorowej służby. Miliardy na liczniku jako pilot, no i parę drobnych odznaczeń, na przykład srebrna gwiazda Palantiru. Tu są moje papiery.
A pokaż.
Hmm. No co my tu mamy? Ochrona, misje zwiadowcze, starcia bezpośrednie. Znowu misje zwiadowcze. A gwiazda Palantiru za co?
Za uratowanie w pojedynkę załogi stacji badawczej, zestrzelenie siedmiu statków wroga i powrót w jednym kawałku. Bez nawet jednej rysy na lakierze.
Hmm. Ciekawe. Bezczelny, bezrobotny weteran z orderami. Nadal twierdzę, że to nic wyjątkowego. E, ale w sumie co mi szkodzi? Można by cię sprawdzić. E, niech pomyślę. Co my tu mamy?
Cokolwiek pan wymyśli, dam radę.
No, no, jasne, wy zawsze dajecie radę. No dobra. Polecisz z paroma moimi ludźmi w ochronie przesyłki. Prosta sprawa, więc pewnie nie będziesz miał okazji się wykazać. No ale od czegoś trzeba zacząć.
Bułka z masłem, szefie. Kiedy i gdzie mam się stawić?
No, bądź jutro o ósmej rano na naszym kosmodromie. Dostaniesz mundur, broń i wszystko, co potrzeba. Tu masz wszystkie niezbędne informacje. Jak się sprawdzisz, to porozmawiamy o licencji.
Może pan już zacząć ją wypisywać.
Mhm.
Odbiorę za parę dni.
Spokojnie. Jesteś pewny siebie, a to się różnie kończy. Zobaczymy, jak wrócisz.
W takim razie do zobaczenia za parę dni. I dzięki za tę robotę. Nie będzie pan żałował.
Dobra, dobra, podziękujesz, jak wrócisz. No, a teraz wynocha z mojego gabinetu. I, i zamknij za sobą drzwi.
Trzymaj za mnie kciuki, maleńka. To może z pierwszej wypłaty zaproszę cię na drinka.
Chciałbyś, nie stać cię.
Uwielbiam niedostępne kobiety. Do zobaczenia, złotko.
Kowal, proszę się skoncentrować na istotnych aspektach tej sprawy. Pańskie podboje nikogo to nie interesują.
Czy naprawdę nie wydało się panu podejrzane, że tak szybko dostał pan pracę?
Nie, raczej nie. Za bardzo cieszyłem się, że coś się będzie działo. Poza tym, dlaczego mieliby nie chcieć kogoś takiego jak ja?
<clears throat> No dobrze. Co było dalej?
Wczesna pobudka, taksówka na kosmodrom, gdzie z resztą ekipy wsiedliśmy do niewielkiego transportowca, który zawiózł nas na statek. A ten był wielki. Nie przywykłem do latania takimi olbrzymami. Zazwyczaj śmigałem myśliwcami, czasem małymi krążownikami, a to był jakiś kolos. Na pokładzie było kilka osób załogi, ja, trzech innych agentów ochrony i jeszcze kilkoro pasażerów. Przez pierwsze dwa dni było jak na wczasach. Tylko że nudno i bez drinków z palemką.
Gdy obudziłem się trzeciego dnia rano, czułem, że coś się wydarzy. Nie wiem skąd, ale wiedziałem, że to nie będzie kolejny zwykły dzień. Zszedłem do mesy, żeby z pozostałymi zjeść śniadanie. Ledwo zdążyłem nadgryźć obrzydliwego syntetycznego croissanta, kiedy...
Co jest?
O, spokojnie, no, bez paniki. To chyba gdzieś w ładowniach.
Jedziemy sprawdzić?
No nie no, zaczekajmy. Od tego jest załoga. Poza tym śniadanie to najważniejszy posiłek dnia. Trzeba dokończyć.
Uwaga! Do wszystkich pasażerów i załogi transportowca S N O K. Mówi kapitan. Przed chwilą w części towarowej nastąpił wybuch. Nie wiemy, co było jego przyczyną, ale naruszył powłokę zewnętrzną naszego statku. Bezpieczeństwo na pokładzie nie jest zagrożone, ale dalsza podróż w tym stanie nie będzie możliwa. Wysłaliśmy już informację o awarii i spodziewamy się szybkiego przybycia ekipy technicznej. Do tego czasu proszę o pozostanie na swoich miejscach i nie opuszczanie pokładu pasażerskiego. Bez odbioru.
A nie mówiłem. Nie ma co się denerwować. Trzeba dokończyć śniadanie.
Mam nadzieję, że szybko to naprawią. <laughs> Jeszcze kilka dni na tym żarciu i zacznę szczać na niebiesko.
A to fakt. Miałem nadzieję, że to się zmieni, jak zostawiłem armię, ale widać, że to gówno jest mi pisane. Mam propozycję. Skoro i tak tu utknęliśmy, to może zróbmy coś pożytecznego i ogram was w pokera po śniadaniu. Co wy na to?
Świetny pomysł. Dokończ, a ja idę po karty.
Dziesięć minut później siedzieliśmy w mesie we czterech, ostrząc sobie zęby na żołd pozostałych.
Chodzę za sto.
Twoje sto i jeszcze dwieście.
Eee, dla mnie za wysoko, pas.
Funky, ty mięczaku.
<laughs> Spokojnie, jeszcze cię puszczę w skarpetach.
Sprawdzam.
Dwie pary. Asy na damy.
Pięknie, pięknie. Ale na moich trzech króli to za mało.
Dupa. Ja też mam trójkę, ale dziewiątek.
Bardzo dziękuję. Gra z wami to czysta przyjemność.
Funky, rozdajesz.
Wszystkie wasze zadania są tak fascynujące? Zawsze się tak dużo dzieje?
Różnie bywa, więc nie narzekaj. Lepiej sobie spokojnie polatać i pójść do kasy po wypłatę, niż wylądować w szpitalu albo kostnicy.
No, chyba że umrzemy z nudów.
Tu mówi kapitan. Do naszego doku przycumował właśnie statek z ekipą techniczną. Już wkrótce powinniśmy wiedzieć, ile potrwa naprawa. Bez odbioru.
No dobra, dobra, grajmy.
Co to było?
Aj, cholera. To chyba ten pieprzony rogalik. Yy, grajcie beze mnie, zaraz wracam.
Dawaj, ja rozdam. Tylko nie spędź całego dnia w kiblu. Masz jeszcze trochę kasy do przegrania.
Spokojnie, zaraz wracam. Mam też trochę do wygrania.
Ale... Gdzie ten kibel? No bo potrzeba to zawsze jest daleko. O, jest. Uratowany.
Myśli pan, że jedzenie na transportowcu S N A O K mogło być zatrute?
Co?
Że ktoś celowo chciał was osłabić?
Nie, no bzdura. Chyba nigdy nie był pan w dłuższej podróży kosmicznej, a już na pewno nie z naszą armią. Trzeba mieć żołądek ze stali, żeby to wytrzymać. Tak a propos, mm, to mam nadzieję, że zamówiliście jakąś pizzę, bo to jest dość długa historia.
Dopiero zaczynamy. Proszę się skupić na swojej opowieści.
No dobra, mm, gdzie to ja byłem? Aha. E, stałem w kiblu przed lustrem, kiedy kątem oka zobaczyłem przechodzących korytarzem pięciu kolesi w pomarańczowych kombinezonach z oznaczeniami pomocy technicznej. Choć gdyby nie ubrania, to w życiu bym nie pomyślał, że mogą cokolwiek naprawić, ale za to wyglądali na takich, co świetnie sobie radzą z mokrą robotą. Oprócz jednego z nich. Ten, który szedł na końcu, wyglądał dokładnie jak ja. Przez chwilę myślałem, że mi się wydawało. Ale żeby się przekonać, poszedłem za nimi. Czwórka poszła w kierunku sterówki, a ten podobny do mnie skręcił w stronę pokładu pasażerskiego. Skradałem się za nim, aż doprowadził mnie pod drzwi mojej kabiny. E, kolego, zgubiłeś coś? Zanim zdążył odbezpieczyć broń, podbiegłem do niego, wyskoczyłem w górę i potężnym uderzeniem obu stóp trafiłem go w splot słoneczny. Chłopina już się nie podniósł. Facet naprawdę wyglądał jak ja. Był identyczny. O co tu chodzi? Dotknąłem jego twarzy. Wszystko stało się jasne. To była maska. Bardzo dobrze wykonany silikonowy odlew mojej twarzy. A pod nią facjata typowego zbira, takiego samego jak pozostali technicy. Mm, robi się coraz ciekawiej. Zabrałem jego broń i poszedłem w stronę sterówki. Na statku panowała cisza. To mogło oznaczać tylko jedno. Udało się im przejąć kontrolę nad mostkiem. Po chwili stanąłem przed drzwiami do sterówki. Załadowałem broń. No to do roboty, Funky.
U nas wszystko zgodnie z planem. Załoga zneutralizowana. Przejmujemy ładunek. Możecie podchodzić.
Szybki rzut oka i już wszystko było jasne. Załoga siedziała pod ścianą z rękami na głowach. Dwaj piloci leżeli nieprzytomni lub martwi. Stojący obok typek mierzył do nich z pistoletu. Dwóch innych siedziało w fotelach na stanowisku dowodzenia. Ten drugi musiał usłyszeć otwierające się drzwi.
Jedynka, załatwiłeś Funkiego?
Do usług. Szybki strzał z biodra i bandzior upadł na podłogę sterówki z pokaźnych rozmiarów dziurą w korpusie. Dwaj pozostali zerwali się z foteli z bronią w rękach i niewiele się namyślając zaczęli strzelać.
Bardzo nie lubię, jak się do mnie strzela. Ale zanim zdążyłem im pokazać, co o tym sądzę, za moimi plecami rozległ się krzyk.
Padnij, Funky!
Obejrzałem się za siebie. Widok był cokolwiek zaskakujący. W drzwiach do sterówki stała jedna z pasażerek naszego transportowca. Nie powiem. Zwróciłem wcześniej na nią uwagę. Wysportowana, wysoka brunetka z obłędnym biustem, ubrana w obcisły kostium z dekoltem do pasa. Wyjątkowo jednak bardziej od jej piersi interesował mnie trzymany przez nią jeszcze dymiący pistolet laserowy. Odwróciłem głowę w stronę pokładu dowodzenia i zobaczyłem ciała obu zbirów zwisające bezładnie na oparciach foteli. Co tu się do cholery dzieje?
Spokojnie, Funky. Już wszystko pod kontrolą.
Ta? To ciekawe, bo według moich rachunków został jeszcze jeden.
Hmm, już nie. Spotkałam go po drodze.
Uhu, widzę, że lepiej z tobą nie zadzierać.
<laughs> O, ty też nieźle sobie poradziłeś. Jestem Brenda.
Miło mi. Ja Funky, ale zdaje się, to już wiesz.
Mhm.
Bardzo jestem ciekaw skąd.
Później o tym porozmawiamy. Mam tu jeszcze coś do zrobienia.
Załoga zajęła się sprzątaniem zwłok, a kapitan usiadł z powrotem za sterami. Brenda podeszła do komunikatora i wywołała połączenie. Na ekranie urządzenia pojawiła się twarz mężczyzny. Już wkrótce miałem się dowiedzieć, że nazywa się Paul Barley i jest jej szefem.
Akcja Pandora zakończona. Były małe komplikacje, ale puszka nietknięta. Statek ratunkowy umknął. Lecimy dalej.
Dzięki, dobra robota. Do zobaczenia na miejscu. Bez odbioru.
Chwilę później siedzieliśmy już w mesie, popijając syntetyczne mojito. E, pani też z ochrony?
<laughs> Nie, a na pewno nie takiej jak twoja. I nie mów do mnie pani, to mnie postarza.
Dla kogo pracujesz?
Prywatna agencja detektywistyczna Universe. O więcej nie pytaj, i tak nie mogę ci powiedzieć. Pracujesz dla Lenskiego?
Mhm. Chyba muszę się z nim spotkać i wyjaśnić pewne sprawy. Nie lubię, jak się mną pogrywa.
To raczej nie będzie miła rozmowa. A swoją drogą to niezły jesteś. Może chciałbyś do nas dołączyć? Hm?
Czemu nie? Interesująca propozycja. Ale najpierw Lenski. Załatwię tę sprawę i zaproszę cię na drinka. Jak będziesz nalegać, porozmawiamy też o pracy.
Czy ktoś ci już kiedyś powiedział, że wyjątkowo bezczelny z ciebie typ?
Ech, wielokrotnie.
Hmm, to się dobrze składa. Lubię bezczelnych facetów.
Mówiąc to, wstała i odwróciła się w stronę korytarza prowadzącego do kabin pasażerskich. Widok jej bioder był hipnotyzujący. Nie mogłem się powstrzymać. Wstałem i poszedłem za nią do jej kabiny.
No dobra, tę część opowieści może pan sobie darować. Opisy jej kształtów również.
Myślałem, że interesują was wszystkie detale.
Tylko takie, które coś wnoszą do sprawy, a wydarzenia w kabinie panny Brendy Lear chyba do takich nie należą.
Szkoda, bo to najciekawsza część podróży.
Kowal.
No dobra. Dwa dni i dwie noce później byliśmy z powrotem na Ziemi. Prosto z kosmodromu pojechałem do siedziby Policji Kosmicznej, żeby rozmówić się z Lęskim.
O, Funky! Szef już na ciebie czeka.
Mm, jak miło z jego strony. Lęski jak zwykle siedział za swoim biurkiem.
Jesteś, Kowal. Podejdź tu. Mam dla ciebie licencję.
Co to miało być? Tam był mój sobowtór. Tylko pan wiedział, że lecę w ochronie. Tak się bawimy?
Uspokój się, Funky, przecież ja nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Zazwyczaj jak ktoś mi mówi, że mam się uspokoić, to jest już za późno. Dokładnie jak wtedy. Lęski dostał prosto w szczękę
Kowal, co ty wyprawiasz?
i przewrócił się do tyłu razem z fotelem.
Zapomnij o licencji, złomasie!
Ta? Jeszcze zobaczymy.
Załatwię cię.
Skurczybyk myślał, że nie zauważę, jak sięga po schowaną pod biurkiem broń, ale jeden szybki kopniak załatwił sprawę.
Poczekaj, tak cię urządzę, Kowal!
Zanim zaczniesz mnie straszyć, przeczytaj sobie jutro gazetę. Bardzo im się spodobała moja historia.
Draniu! Ty...
Daruj sobie. A, dzięki za licencję. Miło robi się z tobą interesy. Eee, powiedziałbym do zobaczenia, ale obawiam się, że w najbliższym czasie będziesz widywać wyłącznie swojego adwokata. A, i kumpli spod prysznica. Dobrej zabawy. Następnego dnia prasa szczegółowo opisała policyjną intrygę Lęskiego, która miała doprowadzić do przejęcia przez wynajętych zbirów ważnej rządowej przesyłki. Lęski pożegnał się ze swoim stanowiskiem i zniknął z mojego radaru. Nigdy więcej już go nie spotkałem. Co najważniejsze, miałem już licencję kosmicznego detektywa i dobre wejście do agencji Universe.